Równy mecz, ciężki mecz. Mogłoby się wydawać, że to Stomil, mając rzut karny, był na tej wygranej pozycji i zgarnie te 3 punkty, ale Krzepo w bramce wyciągnął tego karnego i szczęście nam dopisało, wywozimy z Olsztyna 3 punkty.
No, ale można powiedzieć, że dawno nie grałeś przy takiej atmosferze, bo przez długi czas nie było widowni, a teraz tak naprawdę ten mecz też był dobry pod względem kibicowskim.
Zdecydowanie tak, dało się odczuć olsztyńskich kibiców. Do tego gdzieś tutaj Gdynia też przyjechała, fajnie gdzieś tam to z boiska było słychać, jak sobie gdzieś tam dogryzali, to na pewno nas napędza. No i tak jak wiadomo, tak jak mówisz, atmosfera była świetna, czuć tych kibiców i nam piłkarzom też dużo lepiej się gra.
A co powiedziałbyś o grze Stomilu?
Mówię, tak jak przed meczem powiedziałem, że to będzie wyrównany mecz, mecz walki, gdzieś tam nikt nie odstawiał nogi, tak też było.